200 miliardów dolarów. Tyle każdego roku wynosi wartość globalnego rynku gier. Miliony graczy rywalizują, kupują przedmioty w grze i napędzają całe cyfrowe gospodarki. Jest jednak pewien problem. Cała ta wartość zawsze była przejmowana przez scentralizowane platformy. Gracze generują ruch, firmy zarabiają, a reszta świata tylko się przygląda. A gdyby istniał sposób na udział w tej infrastrukturze, na stanie się częścią ekonomii wspierającej globalny gaming? Nie jako gracz, nie jako spekulant, ale jako dostawca infrastruktury, która to wszystko umożliwia. Zdecentralizowany protokół płynności zbudowany na Arbitrum demokratyzuje ten dostęp. Propozycja jest prosta. Dostarczasz kapitał, który zasila minigry oparte na blockchainie. Gdy gracze wchodzą w interakcję, rywalizują, kupują i grają, protokół pobiera prowizję. Te opłaty są automatycznie rozdzielane między dostawców płynności. To bezpośredni udział w rzeczywistej infrastrukturze, w pełni weryfikowalnej na blockchainie. Zyski od 0,5% do 18% w okresach od 1 do 20 dni, przy minimalnym depozycie wynoszącym 10 USDC. Ponieważ zrzeczono się praw do zarządzania protokołem, nikt nie może wstrzymać, zmienić ani przejąć środków. Wszystko znajduje się na blockchainie i każdy może to zweryfikować. To, co wcześniej było przywilejem wielkich korporacji, teraz jest dostępne globalnie. Przyszłość gamingu będzie budowana przez globalną społeczność dostawców płynności oraz gry DeFi. PoolPays – zdecentralizowana infrastruktura dla kolejnego rozdziału gamingu.